KFC i McDonald's to dwie największe sieci fast foodów obecne na polskim rynku i choć różnią się głównym sprzedawanym produktem, tu kurczaki, tam wołowina, to są dla siebie bezpośrednią konkurencją. I ostatnio KFC pod jednym względem przebiło Maka. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Dziś opowiem Wam o tym, w czym polskie KFC jest lepsze od polskiego McDonald's. I co ciekawe, wcale nie piję tutaj do chrupiącego i soczystego kurczaka, który ostatnio pojawił się w nowej ofercie w Macu.
Kawał chrupiącego i soczystego kurczaka z pysznymi dodatkami. Chrupiący kurczak burger w McDonald's.
Chodzi o coś innego, związanego z jedną nowością w KFC.
Sięgnij po wiosenną nowość. Wegetariański Zinger Halloumi tylko teraz w KFC.
Jak już pewnie zdążyliście się pokapować, w KFC, czyli w sieci nastawionej przede wszystkim na sprzedaż kurczaków, pojawiła się taka mała oferta wegetariańska. Dzisiaj Wam o niej opowiem, przetestuję Zingera halloumi i Twistera halloumi, a także porównam kaloryczność oferty wegetariańskiej do oferty mięsnej, zdradzę, dlaczego wciąż w polskim McDonald's takiej oferty nie ma i jak to wygląda w innych sieciach i w innych krajach. Zapytacie mnie teraz, po co w ogóle bezmięsna oferta w sieciówkach nastawionych na sprzedaż de facto mięsa. Trzeba na to wszystko spojrzeć z punktu widzenia samych firm i w mig dojrzymy, o co chodzi. Po to, by zyskać nowych klientów i utrzymać tych dotychczasowych, którzy na przykład zmienili swoje nawyki żywieniowe. Faktem jest, że coraz więcej osób nie je mięsa, albo przynajmniej je ogranicza w dość dużym stopniu. Ta grupa nie jest może jakaś potężna i ważna pod kątem biznesowym, ale rośnie z roku na rok i niewykluczone, że w bliższej lub dalszej przyszłości będzie ona też istotna pod względem finansowym. Wtedy może być jednak za późno, by przekonać do siebie wegan, wegetarian i osoby ograniczające jedzenie mięsa. Inne sieci mogłyby w tym czasie zagarnąć bezmięsny rynek dla siebie, mogłaby też powstać jakaś w 100% roślinna alternatywa, której jeszcze na rynku nie ma. No to co, czas chyba już najwyższy przejść do testu tych nowości, do testu Zingera halloumi i testu Twistera halloumi.
To nie jest burger halloumi, tylko twister halloumi. A to jest burger.
Oszukali. A to się zgadza. Mamy wegetariańskie nowości z KFC, czyli jest burger z halloumi oraz twister z halloumi. Burger wygląda całkiem ładnie. Jest w nim oprócz halloumi pomidor, rukola, jakiś majonez, bułeczka taka ładna dość, w stylu brioszki. Nigdy wcześniej takiej bułeczki w KFC, szczerze mówiąc, nie widziałem. Jest też sałata zwykła, no i można dołożyć sobie pikla, czyli ogórka i dodatkowy ser. Taki już zwykły, nie halloumi. A, to jest majonez taki truflowy bardziej. Chyba będzie spoko. Gryzę. Ten ser halloumi dobry. Mocno czuć ten majonez truflowy przede wszystkim. Jest go bardzo dużo, co zresztą widać.
Ale po tych dwóch gryzach jest to całkiem spoko kanapka. Może ciut bardzo zdominowana przez ten majonez tylko. Niemniej, no to halloumi, szacuneczek. Tutaj jest z kolei twister wegetariański, dokładnie ten sam skład, więc podejrzewam, że będzie bardzo podobnie smakowało. Ser halloumi, majonez truflowy. Tutaj też się pojawia czerwona cebulka, tak mniej chyba tego majonezu truflowego tutaj jest.
Test Sonixa. Najpierw spróbuję Zingera, gdyż bardziej jestem nastawiona na twistery, bo zawsze jak jadłam kiedyś w KFC, to zawsze brałam twistera, ale jest mokry. Za dużo tego majonezu chyba, co?
Za dużo, no.
Ta bułka jest dobra. Taka maślana właśnie, jak taka brioszka, to Maciek dobrze powiedział. Ale moim zdaniem tego majonezu jest za dużo. Dobrze, że on jest truflowy, nie jest to zwykły majonez, ale bo ja lubię ten posmak trufli, nie każdy lubi. Ale i tak jest go za dużo, bo w ogóle już jak otworzyliśmy tą kanapkę, to on wypływał. I spróbujemy twistera. Tak, tu zdecydowanie mniej czuć ten majonez, przez to lepiej czuć halloumi, więc automatycznie <laughs> bardziej smakuje mi twister. Aczkolwiek ta bułka jest tu ciekawa i polecam ją również, więc nie wiem. Ciężki wybór, ale dobra, wybieram twistera. Nie wiem, czy w ogóle bawiliśmy się w wybory, ale <laughs> ja się w to bawię.
Jak widać na załączonym obrazku, zjadłem oba wegetariańskie produkty z KFC i muszę przyznać, że były one całkiem niezłe. To halloumi fajne. Jedyny minus jest taki, że było za dużo sosu. Pytanie tylko, czy to jest za dużo sosu w domyśle, według przepisu, które KFC narzuca wszystkim swoim punktom, czy jednak ktoś po prostu na kuchni nalał tego sosu za dużo, mniej sosu i byłoby naprawdę całkiem fajnie. Porównałem też, tak już z ciekawości, kaloryczność Zingera halloumi z klasycznym Zingerem oraz Twistera halloumi z klasycznym Twisterem. Użyłem do tego tej pięknej tabelki, która jest oczywiście dostępna dla każdego, jeśli pójdzie się do KFC. I tutaj możemy dowiedzieć się, że dla produktów wegetariańskich całkowita kaloryczność jest niższa o mniej niż 50 kilokalorii, więc nie jest to jakaś tam ogromna różnica w skali całego posiłku. Dla przykładu jeden twister wegetariański to 527 kilokalorii, a Twister Classic 540 kilokalorii. Z kolei zinger wegetariański to 440 kilokalorii, a zinger zwykły 484. Czegoś takiego w polskim McDonald's nie ma i w zasadzie nigdy nie było. O, przepraszam, kiedyś próbowano ponoć wprowadzić wegetariańskie kanapki do menu, ale nie przeszły one takich wewnętrznych testów, o czym jakiś czas temu, parę lat temu, mówił mi przedstawiciel McDonald's.
W mieście Radom, gdzie jest tam 5 restauracji, wszystkie nasze, takie przeciętne miasto polskie, była wprowadzana kanapka wegetariańska. To był taki fajny kotlecik warzywny właśnie. Jakaś tam promocja lokalna była, ale tam bez szału. Co się okazało? Sprzedaż Na dzień przeliczając pół, czyli 1 na 2 dni się sprzedawał.
Obecnie oferta dla wegetarian w McDonald's ogranicza się do frytek, do możliwości zamówienia kanapki bez kotleta, no i do kilku pozycji w ofercie śniadaniowej, które są akurat bezmięsne, zawierają jajko, grzyby, ale mięska nie. Jako takiego zamiennika dla mięsa jednak nie ma, no i trochę szkoda, bo McDonald's w innych krajach, głównie w krajach Europy Zachodniej, pokazuje, że coś takiego da się zrobić bez problemu. Pokazują to też inne sieci, teraz KFC ze swoim Zingerem i Twisterem z halloumi, a wcześniej m.in. Max Burgers, czyli szwedzka sieć, która do Polski weszła no, już kilka lat temu. Z 2 lata chyba minęły. Ma ona genialną ofertę dla wegetarian i wegan. Jest ona naprawdę rozbudowana, a te zamienniki mięsa, które w niej występują, często są nieodróżnialne od zwykłego mięsa. Smakują bardzo, ale to bardzo podobnie.
Barbecue sandwich, ale vegan.
To jest to.
Jesteśmy bardzo ciekawi.
Barbecue sandwich, burger wegański, ale może nie będzie taki zły.
Nie jestem w stanie określić, co imituje to mięso, wiesz? Smakuje? Dobrze.
Jak pokaż tutaj do kamery bardziej bliżej.
Smakuje nieźle, jest wszystko upaćkane w barbecue sosie. Wszystko, co jest upaćkane w barbecue sosie, po prostu smakuje ok. Jest dużo jalapeno, więc jest dość ostry, więc może to też zaburza trochę cały smak.
Pewnie tak, ale fajnie wygląda.
Coś, co tu jest mięsem, jest takie dość żylaste, można powiedzieć. Żujaste, ale tak, ale w porządku.
Tak się to żuje, no. Takie...
Mógłbym powiedzieć, że jakbym nie wiedział, że to jest wege, że może jakiś kurczak? Trochę takiej konsystencji, taki jak kurczak.
Tak, no, można uwierzyć, nie? Kebab z kurczaka.
Mhm.
Taki już, który trochę poleżał. Inny przykład, już taki polski, rodowity, to Pasibus, który nie jest może takim typowym fast foodem. Jest raczej taką rozrośniętą siecią burgerowni z centralną kuchnią, która jednak coraz mocniej rozpycha się na polskim rynku, więc warto ją tutaj przytoczyć. Tam każde mięsko możemy wymienić na kotlet warzywny albo na panierowany ser. Uważam, że choć póki co KFC wygrywa w tym wege wyścigu, wygrywa z McDonaldem, to pewnie jeśli nie w tym, to w przyszłym roku polski McDonald's zaryzykuje i wprowadzi do swojej oferty jakieś zamienniki mięsa. I wtedy wydarzyć może się wszystko. Myślę, że McDonald's może wyjść z tego pojedynku górą, a to ze względu na liczbę placówek w całej Polsce, jednak większą niż liczbę punktów KFC, ale póki co mamy tylko Zingera i Twistera z halloumi. Wypadają one całkiem nieźle, choć błagam, nie zalewajcie tego taką ilością sosu, ten sos wszystko psuje. Wydaje mi się jednak, że w kwestii oferty dla wegetarian da się osiągnąć jeszcze więcej. Też potrzebna jest na pewno oferta dla wegan, którzy no już tego sera halloumi nie zjedzą. Oczywiście w swoich dzisiejszych rozważaniach pominąłem dwie kwestie. Po pierwsze, spora część wegan i wegetarian nie zje w Macu czy KFC nawet jeśli wprowadzą one oferty specjalnie dla nich. Tutaj rozchodzi się przede wszystkim o kwestie etyczne. Skoro obie korporacje każdego roku zabijają ogromne ilości zwierząt, no to nie będziemy ich wspierać, mimo tego, że obie korporacje coś dla nas fajnego przygotowały. Druga sprawa to kwestie zdrowotne, bo niektórzy ograniczają jedzenie mięsa lub całkowicie z niego rezygnują właśnie z tego powodu. Jeśli ktoś zamierza decydować się na wege burgera w fast foodzie ze względów zdrowotnych, no to nie jest to najlepszy pomysł absolutnie, no bo pamiętajcie, to cały czas jest sieciowy fast food, to jest junk food, to nie jest jedzenie wysokiej jakości. Hello, to zdrowe absolutnie, absolutnie nie. Super, że KFC wprowadziło wege nowości i mam nadzieję, że zmobilizuje to inne sieci do podobnych ruchów. Mam tu przede wszystkim na myśli McDonald's, ale też nieśmiało myślę o Burger Kingu. Do Burger Kinga myślę, że pasowałby Beyond Burger, choć on jest chyba troszkę za drogi na sieciowy fast food w Polsce wciąż. Nikt na takich ruchach, myślę, nie straci, a zyskają wszyscy, bo zwiększy się różnorodność oraz możliwość wyboru. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!
Will you say that again?